Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, na lectio divina miałem teraz w środę trzy punkty czy cztery, ja je tylko dotknę tutaj, powiem. Pierwsze to jest słuchanie Matki Najświętszej i posłuszeństwo jej względem tego, co dostała jako misję. Drugie to jest rozważała w swoim sercu. To jest badanie duchów, rozważanie duchów. Tak? Proszę pamiętać, tu was uczę tego, to jest duża sztuka, rozeznawanie duchów. Pamiętajcie o tym, że zawsze jesteśmy pod trzema siłami. Pierwsze to jest mówi Pan Bóg, drugie może mówić moje ja i trzecie to jest pokusa. Nie zawsze to, co ja słyszę w sercu, musi pochodzić od Pana Boga. Nie każde słowo, które czytam, musi pochodzić od Pana Boga, nawet jeśli ono pochodzi z Pisma Świętego, dlatego że pamiętajcie, że przy kuszeniu Pana Jezusa na pustyni, pamiętajcie, że diabeł przyszedł i czym kusi Pana Jezusa? Zmanipulowanym Słowem Bożym. A mówi, przecież powiedziano o tobie, że tak, że będziesz się, rzucisz się, rzuć aniołowi, tak nie wiem, rzucić się ze świątyni, tak? I co mówi? Bierze Psalm 90 i mówi, że rozkazał aniołom, żeby dbali o ciebie.
I manipuluje słowem, żeby wypuścić Pana Jezusa na próbę. Wtedy Pan Jezus odpowiada również słowem, ale powiedziane również, nie będziesz wystawiał Pana Boga swego na próbę. Tak? Więc to proszę pamiętać, że zawsze rozważamy w swoim sercu, rozważamy, jaka jest wola Pana Boga. To jest duża sztuka, jej się trzeba uczyć. Ona się dokonuje w ciszy serca, w uspokojonym sercu poprzez sakrament pojednania i pokuty. I głównym jego śladem, że to jest Pan Bóg za tym stoi, to jest pokój serca. Pokój serca, zwłaszcza przy rozeznawaniu duchów, my musimy pamiętać o tym, że pokój serca, pierwszym pokojem serca, pierwszy pokój serca, pierwszym źródłem pokoju serca jest stan łaski uświęcającej. Czyli tak, jeżeli jesteś wyspowiadany, to wtedy ta dusza, twój rozum, pamięć i wola, te trzy władze są uspokojone mocą Ducha Świętego. I wtedy, kiedy zaczynasz pytać, czy to, czy to, to wtedy ta membrana jest bardziej, że tak powiem, jest w stanie odpowiedzieć na ten delikatne dotknięcie, na to delikatne dotknięcie, bo z reguły są to delikatne dotknięcia, czego Pan Bóg ode mnie oczekuje. Nie zawsze wszystko to, co się tam w tym sercu naszym kołacze, nie zawsze musi pochodzić od Pana Boga. Powiadam, są trzy źródła, trzeba to rozeznawać, mądrze do tego podchodzić i jeszcze trzeci, czwarte to jest, najlepiej jest to po prostu wypowiedzieć wobec osoby drugiej. Czyli tak, pierwsza sprawa to jest, może pochodzić od Pana Boga, może pochodzić od mojego ego, które jest zranione miłością własną i trzecie jest, i szuka swego. I trzecie to jest zły duch, który kusi, również manipulując słowem. I najlepiej, kiedy tutaj zastosować sobie zasady świętego Ignacego Loyola, zły duch zachowuje się jak uwodziciel, który chce zdobyć dziewczynę i mówi do niej, nie mów nikomu, niech to będzie naszą tajemnicą. I kiedy jest jakaś sprawa, którą ja rozważam w swoim sercu, ważna, taka czy inna, zaraz zresztą tego dotknę, ten scenariusz tej homilii troszkę mi się wywrócił, no ale poddaję się tu temu działaniu, więc nie panikuję. To jest coś takiego, że kiedy ty wypowiesz słowo, to ci wypowiesz tę sytuację wobec osoby drugiej, to niekoniecznie nawet ta osoba druga musi wiedzieć, o czym jest, znaczy musi się znać na sprawie. Wystarczy, że to się usłyszy. Że samemu słysząc też również to, co jest ci proponowane, jakaś decyzja, jakiś wybór, jakaś sprawa, to jak się to wypowie, to wtedy zły, jeśli tam za tym stoi zły, zły ucieka, kiedy rzuca się światło. Kiedy staje się w prawdzie, rzuca się światło, to tamten po prostu tego nie wytrzymuje. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli.
I też mam taki, opowiadam często taką anegdotkę, żeby też wiedzieć, że przychodzi tam taka pana, tak, jakaś taka osoba, taka ruszona wiatrem i mówi, nie wiem, że tam trzeba, nie wiem, powiesić tam ten obraz na nawie bocznej, albo tam trzeba coś zmienić na zegarze, bo jej Matka Boża powiedziała. Przyszła do mnie Matka Boża i mi powiedziała, żeby ksiądz tam powiesił obraz taki jakiś tam na tym. No i teraz, no dyskutuj teraz. To z reguły to ja robię w ten sposób, że mówię, a proszę pani, a o której pani Matka Boża była u pani? A ona mówi o 16. A mówię, to jest nieważne, bo o 16:15 była u mnie i powiedziała, że sprawa jest nieaktualna. No, więc to, wiecie, no, ruszonych wiatrem ci u nas dostatek, trzeba do tego podchodzić, no, mądrze, roztropnie, z wyważeniem, bez takiego emocjonalnego zakręcenia. Zwłaszcza jak emocje są nakręcone, to tamten diabeł kręci ile wlezie. Bardzo to trzeba wyważać, wyciszać i słuchać. I słuchać serca. I w tym kontekście pojawia się ta Matka Najświętsza, która jest do niej przychodzi ten anioł i ona jest tą osobą słuchającą. Ja to dzisiaj przygotowałem na tę mszę, na tę homilię przygotowałem takie dwie sceny, które można sobie wygooglować, zobaczyć je. One troszeczkę wyprzedzają nasze Boże Narodzenie. Mianowicie mam na myśli takie dwa dzieła Rembrandta, które on popełnił na zamówienie marszanda holenderskiego. To jest już czas, kiedy specyficzny dla Rembrandta, dlatego że Rembrandt stracił swoją żonę i został mu tylko jeden syn, Tytus. I te obrazy też pokazują jego tę ojcowską taką troskę i obserwowanie tego dziecka, jak ono rośnie, jak ono się zachowuje. To jest tajemnica, to jest cud istnienia i życia. I one pokazują również, są takie dwa obrazy, jeden jest, oba są zatytułowane Święta Rodzina. Zresztą cykl siedmiu obrazów z dzieciństwa Pana Jezusa, Rembrandta, zresztą który gra światło cieniem. To jest niezwykłe takie, no, jak ktoś ma taką wrażliwość, taką percepcję, wrażliwość taką, no, taką percepcję, tak, no, jest, powiedział, wrażliwy na spojrzenie, na takie, na coś wizualnego, to co widzi, to są rzeczy bardzo, bardzo delikatne i wiadomo, że drwal kanadyjski to tego nie zobaczy. Bo drwal kanadyjski rąbie drewno siekierą i tyle tego, tak? No ale natomiast jak ktoś ma bardziej taką wysublimowaną tę percepcję, to zapraszam bardzo chętnie, żeby sobie wygooglować. Święta Rodzina, jeden jest w Ermitażu, przechowywany. <clears throat> To jest obraz, w którym jest pokazana Matka Najświętsza, cała rodzina, święta rodzina, kiedy Matka Najświętsza jest, Pan Jezus jest w kołysce. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Nie jestem chory. Jest w kołysce i z tyłu jest Józef, tam coś robi, jakoś tam coś jest stolarzem, więc on tak przygotowuje jakieś tam tę stolarską robotę, on jest w cieniu. Natomiast w tym świetle jest pokazana Matka Najświętsza. Ona siedzi, jest pochylona, siedzi przy Panu Jezusie, tam przy tej kołysce i otwierana, siedzi skąpana w takim świetle. Nad nimi jest anioł, aniołowie pilnujący tej świętej rodziny, a ona czyta Biblię. Jest księga i ona jest pochylona nad tą księgą. I drugi obraz, który jest przechowywany w Amsterdamie, w Rijksmuseum, i on jest trudniejszy do wygooglowania, ale jest do znalezienia. Tam jest Matka Najświętsza z Anną, czy ze swoją mamą, czyli z babką Pana Jezusa. Anna siedzi tam sznurkiem, trzyma sznurek tak do kołysania Pana Jezusa. Wszystko jest też skąpane w takim cieniu. Natomiast ona jest wyeksponowana w takim świetle, kiedy siedzi pochylona z tyłu, pochylona jest nad księgą. Wyprzedzam troszeczkę to narodzenie, dlatego że te dwa obrazy Rembrandta, on to świetnie to wyczuł, ona jest kobietą słuchającą. Te dwa obrazy pokazują tę ciszę i spokój tego domu. I oboje, zarówno tam Anna to chyba śpi, ale Józef ewidentnie na tym obrazie z Ermitażu, on jest też wsłuchany. Tam panuje pokój domu, w którym Pan Jezus jest, jest księga, która mówi i oni słuchający w tym spokoju i ciszy tego domowego zacisza. Tam nie ma telewizora, tam nie ma tych hałasów, które powodują, że oczywiście to rozproszenie jest. Mówiłem o tym bodajże tydzień temu czy 2 tygodnie temu, kiedy mówiłem o ciszy. Przypomnę wam to zdanie. Cisza jest mową Boga, milczenie jest mową Boga, a samotność pustyni przestrzenią spotkania z Nim. I ona jest zasłuchana w słowie i ona czyta to słowo, czyta je, tak jak was tego uczę, mówię wam o tym, przypominam, przebijam się przez tę też niejednokrotnie trudną ludzką taką naturę, że człowiek chce tylko to, co ma widzi, co słyszy, co dotyka, czego dotyka, to tylko do niego dochodzi. Pamiętajcie, że jest sfera metafizyczna, która jest absolutnie różna od tej duchowa, która jest absolutnie różna od tej fizycznej. Oczywiście ona się przekłada niejednokrotnie przez fizyczne nasze doznania, między innymi również przez czytanie słowa. I ono jest to, co my mamy tutaj, jest absolutnie nieporównywalne, co jest tam.
Ten duchowy świat jest tak bogaty i on jest tak bezgraniczny, on nie ma granic. I on przede wszystkim niesie ze sobą pokój. Dlatego was do tego zachęcam, żebyście szukali w sobie i wokół siebie takiej atmosfery i takiego wyciszenia i takiego pokoju, i harmonii, żeby ta kakofonia dźwięków i tych wydarzeń, w które jesteśmy wpuszczani, w wir zdarzeń różnych, żeby one mnie nie wciągały, żeby one mi nie pozwalały tracić perspektywy. Ja wam to powiem troszeczkę z punktu widzenia psychologii, ale to jest też istotne. Każdy z nas jest straumatyzowany. Każdy z nas ma trudne doświadczenie. Jakieś. Ja też. Żeby było jasne. I kiedy normalnie płynie strumień życia, tej energii życiowej, to kiedy jest spokój, ty masz możliwość oglądania perspektywicznego szerokiego. Tu kwiatek, tam ptaszek, tam drzewko, tu słońce, tu chmurka, coś tam, coś tam. Ale kiedy przychodzi zdarzenie, które dotyka tej twojej rany, nie, ktoś cię zdradził, ktoś cię wystawił, ktoś cię oszukał, ktoś ci groził, coś się stało takiego trudnego, że ci to zostało to ci przecięte. Ja na przykład wczoraj oglądałem film w nocy, zarwałem noc, dzisiaj szczerze mówiąc, ale oglądałem film, który mnie po prostu mnie wstrząsnął, no, ponieważ dotknął mojej rany, mianowicie to film na dwójce, na tej dwójce, co całkiem niezłe filmy puszczają. Mianowicie film nosił tytuł Do szaleństwa. Opowiadał o takiej Brytyjce, która studiuje w Los Angeles, i tam się zakochuje w chłopaku, Amerykaninie, i na skutek tam swoich tych różnych tak tych doświadczeń ona przedłuża wizę swoją studencką i później nie może wrócić do Stanów i ta miłość ich jest na odległość. Absolutnie no, fenomenalny film, generalnie rzecz biorąc. I jeżeli się dotyka, jeżeli przychodzi zdarzenie, na przykład jakieś wspomnienie, jakaś sprawa i dotyka rany, to to powoduje, że zaczynasz się wirować. Tak jakbyś płynął rzeką i rana, to doświadczenie powoduje, że zaczynasz po prostu się kręcić. I wtedy tracisz z perspektywę szeroką. Tracisz to spojrzenie, już nie widzisz ptaszka, już nie słyszysz śpiewu ptaków, już nie widzisz słońca i tak dalej, i tak dalej, tylko widzisz te rany, ten swój ból i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy ja pamiętam, opowiadałem, jak sobie z tym radzić.
Otóż radzić sobie z tym trzeba tak, że normalnie w układzie normalnym, kiedy ty wpadasz w wir i chcesz tego wiru wyjść normalnym układem, czyli nawet dobrze pływając, czy machając, nie jesteś w ogóle, to jest niemożliwe. Wir trzeba pokonać w ten sposób, to mi tłumaczył mój przyjaciel, który jest po AWF-ie. Mówi, słuchaj, wir pokonuje się w ten sposób, że się nurkujesz, dochodzisz do dna wiru, który jest stożkowy, dochodzisz do jego dna, mijasz dno i wypływasz. Wtedy dopiero. I na tym polega, że kiedy pojawia się, nawet właśnie kiedy zdarzenia trudne się pojawiają, kiedy ja się zaczynam szarpać, ja się zaczynam pławić w bólu swoim, który wynika z jakiegoś tam doświadczenia takiego czy innego, cierpienia, które było moim udziałem, to wyjście z tego jest takie, że ja zaczynam, że się zanurzam w niego, dochodzę do dna, do szczytu wiru, w ciszy i samotności dochodzę do punktu, z którego wychodzę, czyli źródła życia, którym jest Pan Bóg, i wypływam. I znowu widzę ptaszka, widzę znowu słońce, i znowu widzę drzewo, chmurki i tak dalej, tak, i znowu mogę funkcjonować. I dlatego tu jest istotną rzeczą, żeby to szukanie tego dna i szukanie tego wchodzenia w siebie i spotkania z Nim, który jest źródłem życia i pokoju, szczęścia i harmonii, i nikt ci tego nie da. Życie generalnie rzecz biorąc obfituje w zranienia różne. Więc po czym to powoduje, że nawet jeśli przychodzą zranienia i nawet jeśli przychodzi jakieś dotknięcie i nawet jeśli przychodzi jakieś takie odwołanie do tego bólu, który jest, to ten ból, który jest, pokonywany jest obecnością. Dotykam Pana Boga i Pan Bóg przychodzi do tego bólu, koi go i mówi: jestem. Jestem Emanuelem, jestem Bogiem z wami, przyszedłem na ten świat po to, żebyś miał pokój w sercu. Ale żebyś mógł mieć ten pokój w sercu, musisz się ze mną spotkać. Musisz wejść w środek siebie, tam się ze mną spotkać, a nie lecieć do Arkadii i kupić sobie nowy sweterek. Bo jak sobie kupisz nowy sweterek, to ten sweterek załatwi sprawę na 5 minut. Od kasy odejdziesz, założysz łacha na plecy i tyle tego. A?
I to ci nie, ten zagłuszacz ci nie pomoże, ten wyciszacz. W związku z czym odwołuję się do tych obrazów i odwołuję się do tych głębokich, duchowych, metafizycznych spraw. Zapraszając was, żebyście w nie wchodzili, żeby świat, który jest chaosem i który jest tak pełen różnych tych strumieni, które mnie dotykają, żeby on mnie po prostu nie pochłonął i żebym ja nie utonął. Pokazuję wam to, bo sam tak robię. I jakoś wychodzę na prostą. A życie nie jest łatwe i nie jest proste. Nie jest. Żeby było jasne. Ale w spotkaniu z Nim ono nabiera wartości. I cierpienie również, i ofiara również nabiera wartości. I strata, na przykład miłości, nabiera wartości. Ale tylko w Nim. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym, żebyście sobie próbowali zobaczyć, patrzeć, to są znaki Boże. Kiedy Pan Bóg mówi do ciebie znakami. Zobaczcie, że Maryja staje wobec tajemnicy tego poczęcia, ale Pan Bóg wie, że ona staje wobec tajemnicy Bożej tajemnicy i mówi, żeby jej ułatwić sprawę przyjęcia tego wszystkiego, co nie jest łatwe, z różnych względów i później w perspektywie też nie jest łatwe. Dzisiaj na Facebooku puściłem taki film Maryjo, gdybyś wiedziała. Mary, did you know? Czy wiedziałaś, tak? Taki jest świetny film. Świetny, pokazane to właśnie, to jest scena, taka katecheza w filmie animowanym. Taka grafika filmowa. Bardzo, bardzo takie, no, dotykające z takim tą estetyką. I ona się zmaga z tajemnicą Bożą i z tym, gdyby ona wiedziała, co ją później przeczy, myślę, żeby przyjęła, ale nie wiadomo, czy by przyjęła tę tajemnicę, którą ją przyjęła. Natomiast Pan Bóg pomaga jej, mówi, Elżbieta, która jest w szóstym miesiącu i uważa, że ona jest za niepłodną, jest teraz jest brzemienna. I nikt o tym nie wie. Maryja przychodzi do Elżbiety, znakiem jest tylko ona, obie te kobiety o tym wiedzą. Nikt o tym nie wie, ponieważ Elżbieta, jak poczytacie sobie Łukasza, Elżbieta była w brzemienności, przebywała w tajemnicy. Nikt nie wiedział o jej brzemienności. Tylko Matka Najświętsza, ponieważ Duch Święty jej to, Archanioł Gabriel jej to objawił, kiedy powiedział jej, idź tam, ale nie na zasadzie sprawdź sobie, tylko jest to znak mojego działania, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwej. Jeśli mi się oddasz, jeśli mi powierzysz swoje życie, nie ma dla mnie rzeczy niemożliwej. To czytałem ostatnio takiego mnicha benedyktyńskiego i Pan Jezus do niego mówi, nie przeszkadza mi twoja słabość twojego ciała, nie przeszkadza mi słabość twojego ducha. Jedyne, co mi przeszkadza, to to, że mi nie ufasz.
Ograniczasz moc mojej łaski, błogosławieństwa, które mogę na ciebie zlać, to jest to, że mi po prostu nie ufasz. Nie wierzysz mi, że mogę dla ciebie zrobić wszystko, tak jak zrobiłem dla niej, a przez nią dla was. Patrzcie na to, co się dzieje wokół was. Słowo, które do was przychodzi, zdarzenia, które do was przychodzą. Taki już kończę, bo już mi czas ucieka. Chłopaki zaraz będą na mnie tutaj tego, ale tak przypomniałem taką sytuację, że mi opowiadał, że miał medalik Matki Najświętszej z Rue du Bac na szyi. I nosił ten medalik i któregoś tam czasu, będę w swojej burzliwej młodości, tam się zawikłał w taką sytuację i kiedy podchodził do tej dziewczyny, tam to się tam próbował tam zachowywać w sposób nieuporządkowany, tak się wyrażę, to co się pochylił, to ten medalik wpadał mu w usta. I za którymś razem zmiarkował, że to jest po prostu, to jest dla niego znak, że Panu Bogu nie podoba się to, co on wyprawia. I się ogarnął. Ale żeby można było się ogarnąć, żeby można było te znaki odbierać, to trzeba mieć przede wszystkim tę duszę wyczuloną na słuchanie i gotową do posłuszeństwa, a nie rozbrykaną, hałaśliwą i samowolną. Zostawiam was z tymi treściami na ten czas jeszcze przed Bożym Narodzeniem, który jest takim czasem też ciszy i takiego nasłuchiwania. Niech Pan Bóg wejdzie do waszego serca na miarę waszego otwarcia i łaską swoją i swoim światłem i mądrością wypełni to, co jest do wypełnienia. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.